Połączyliśmy trzy w jednym i dzisiaj wszyscy świętujemy. Porządek naszego święta będzie następujący. Najpierw dzieci coś dla rodziców, czyli każda klasa y, młodsza przygotowała krótki występ dla swoich mam i tatusiów. Potem, a potem coś dla dzieci, ale i dla, dla rodziców, ponieważ na sali gimnastycznej będą odbywać się zawody połączonych drużyn, czyli będzie występował rodzic z dzieckiem. Konfiguracja dowolna, może być mama z synem, mama z córką, tata z córką, tata z synem. Do wyboru, do koloru, każdy dostanie kartę zaliczeń. Ćwiczenia będą na tyle trudne, że będziecie musieli to robić razem, będziecie zbierać punkty, a na koniec w kategoriach wiekowych oczywiście rozdamy medale. Będzie też niespodzianka dla par mama z dzieckiem lub tata z dzieckiem, mianowicie osobny konkurs zwany Strongman albo Strong Woman. Będzie to tor przeszkód, który będzie się odbywał na boisku szkolnym. Kolejną atrakcją dla dzieci będą dmuchane zamki do się będzie się paliło ognisko i można będzie sobie upiec kiełbaskę, popić herbatką. Także serdecznie zapraszam, żeby się dzielić grupami, żebyśmy wszyscy naraz, bo jest nas pewnie w tej chwili ze sto pięćdziesiąt osób, więc mogłoby być trudno przy jednym ognisku, żeby po prostu w miarę jak komuś głód dopiecze, podchodził do ogniska i upiekł sobie tę kiełbaskę, na którą zezwolenie dyspensy udzielił ksiądz proboszcz. Wczoraj ogłosił. Ma, trzymamy go za słowo. No to możemy zaczynać.
Kłaniam wam się nisko, na lewo i prawo, a jak wam się to spodoba, to bijcie nam brawo. Zawsze wszystko się udaje, cztery ręce to nie dwie. Razem z tatą pomagamy, kiedy mama czegoś chce.
Pomagamy sobie wszyscy, bo od tego jest rodzina. Od niej uczysz się wszystkiego, tak się życie twe zaczyna.
My rodzinę dobrą mamy, zawsze razem się trzymamy. I choć czasem strach nas goni, my jak palce jednej dłoni. Mama, tata, siostra, brat i ja to mój mały świat. Dużo słońca czasem brak, to wesoły jest mój świat. To To chodźcie, chodźcie z nami na łąkę. Z kwiatami, ze skowronkiem, ze słonkiem do wąchania, słuchania, patrzenia.
No.
No Ola.
A do łąki damy życzenia.
Nawet.
Nawet kiedy się zachmurzy na niebie.
Ola, nawet.
Nawet gdy się kłopotów nazbiera,
My uśmiech.
my uśmiechniemy się do siebie, jak, jak dziś, jak teraz.
Jak dziś.
Starym zwyczajem, z wiązanką kwiatu przed tobą staję i słów serdecznych chcę wyrzec wiele, lecz czy potrafię, czy się ośmielę.
Serce zawuszenia tak bardzo bije. Ty wiesz, mamusiu, co nim się kryje. Chciałbym wyrazić się w pięknych słowach uczucia, które w serduszku chowam.
Lecz nie potrafię powiedzieć więcej i to, że kocham cię najgoręcej.
Choć jestem duży, bez swego taty ciągle bym wpadał w tarapaty.
Kiedy, Józiu, kiedy,
Kiedy więc przyjdą jakieś kłopoty, od razu tak się oznajmiam
oznajmi
Trudności.
Bartek.
Dziś się do naszych mam i tatusiów. Kiedy to czas?
Niech więc.
Raz mi radość pośród nas.
Wiktoria.
Niech nucą ptaszki pośród drzew dla ciebie, tato i moja mamo.
Dla.
Dla was jest ten miłości i słodkich uczuć szczęścia dar. Natala.
Nata.
No.
To.
To dla was kwitnie róży kwiat, życie nam długo sto lat.
A.
A kto? Mama i tata!
I ukłonimy się.
Bo nas odwiedzili tatusiowie oraz nasze drogie mamy. W ten piękny dzień uśmiechem szczerym, miłym witamy wszystkich tatusiów oraz mamy i na tę uroczystość zapraszamy.
Dziś dla was, mamo, tato, świeci słońce złote, dla was na oknie usiadł barwny motyl.
Dziś dla was, mamo, tato, płyną białe chmurki, a wiatr je układa w świąteczne laurki.
Dziś dla was, mamo, tato, śpiewa szpak na klonie i dla was kwiaty pachną też w wazonie.
Dzisiaj, drodzy rodzice, macie twarz uśmiechniętą, więc niech przez rok cały trwa to wasze święto.
Wszyscy o tym wiedzą, siostrzyczka i brat, że dziś święto mamy, najpiękniejsza z dat. Buzie nam się śmieją, serca biją w takt. Przynosimy kwiatów bukiet i śpiewamy tak. Mamo, żyj, tato, żyj, żyjcie nam sto lat. Niech wam świeci jasne słonko, niech wam śpiewa wiatr. Mamo, żyj, tato, żyj, żyjcie nam sto lat. Niech wam świeci jasne słonko, niech wam śpiewa wiatr.
Posłuchajcie wierszy, pieśni, niech ten czas upływa miło, bo dziś my się postaramy, aby wam wesoło było. Wy jesteście dla nas najważniejsi w świecie, a jak was kochamy, zaraz się dowiecie.
Gdy mamusia usiądzie przy tobie, lżej nawet w najcięższej chorobie. Chociaż się waży na tony, hipopotamy i dzwony, to takiej wagi nie mamy, żeby zważyła miłość mamy.
Cóż ci mogę, droga mamo, dać? Po jednym kwiatku za każde zmartwienie, po jednym kwiatku za każde rąk ukojenie. Chcę ci dziś ze serca powiedzieć, że kocham cię bardzo mocno, tak jak nikogo ponad wszystkich gorąco. Chcę ci, chcę ci dzisiaj złożyć życzenia, byś była ze mnie dumna. Chcę być najlepszą córką, twoim promykiem i jasną chmurką.
Chcę być twym synkiem, twoją ręką, twoją podporą i prawą ręką. Chcę być dla ciebie twoją radością i zawsze w życiu największą miłością.
Mama jest lekiem na przeziębienia, aspiryną dla dziecka zmartwienia.
Za to, że mnie jest od świąt.
Że choć zmęczona, zawsze uśmiechnięta.
Że mnie zawsze rozumie.
Popatrzcie.
W chorobie mnie pielęgnuje i na dobranoc zawsze całuje.
Dziś dla was, mamo, na spacer chodzi ze mną w niedzielę, jest najwspanialszym przyjacielem.
O urodzinach zawsze pamięta.
Ja Mama wypacza i zapomina. Mama laseczka to witamina. O naszych tatusiach my nie zapominamy i wierszyk, i piosenkę również dla nich mamy.
Mój tatuś, jak każdy tatuś, wszystko zrobić potrafi. Umie zegar naprawić i ucho przyszyć żyrafie. Umie baśń opowiedzieć i podnieść mnie tak wysoko, abym świat cały zobaczył, a przynajmniej swój pokój. Ale najbardziej lubię, gdy w piłkę gramy i gdy w kiosku na rogu kupujemy kwiaty dla mamy.
A kiedy będzie słońce i lato, pójdziemy sobie na spacer z tatą, pójdziemy wolno, prosto przed siebie, będziemy liczyć chmury na niebie, a kiedy będę już bardzo zmęczona, tato posadzi mnie na ramiona, tacy będziemy jak nikt szczęśliwi, a wokół ludzie będą się dziwić i wszyscy będziemy patrzyli na to, jak na barana niesie mnie tata. Bardzo dobrze pamiętamy pioseneczki kochanej mamy. Dzisiaj załóż piękny strój i na występ już przyjdź mój.
Mamo, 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 dziś dla ciebie prezent mam. Mam dla ciebie uśmiech kwiat, głośno śpiewam ci sto lat. Tato, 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 dziś dla ciebie prezent mam. Mam dla ciebie uśmiech kwiat, głośno śpiewam ci sto lat.
La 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 la. Marek kopnął kostkę, Józia język pokazała Zuzia. La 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 la. Stop! Trudno, nie ma na to rady. W życiu trzeba mieć zasady, bo reguły trzeba cenić, by w dzikusa się nie zmienić.
Ale jak? Jakie zasady?
Nie wiem, lecz tak dalej być nie może. Może ktoś nam w tym pomoże? Zaraz, macie trochę czasu? Ruszamy do bajkowego lasu.
Zięba na pewno kocha.
Zięba na pewno kocha.
A zięba nic nie wiedziała, na dębie sobie siedziała, aż jej doniosły żołędzie.
Ziębo, ziębo, koncert się nie odbędzie. Ziębo, ziębo, koncert się nie odbędzie. Ziębo, ziębo, koncert się nie odbędzie.
Dlaczego?
Gdyż zięba właśnie umarła na ciężką chorobę gardła.
Że samotnie ryby łowi. Patrzy, czapla na wysepce, wdzięcznie z błota wodę chłepce. Rzecze do niej zachwycony.
Piękna czaplo, szukam żony. Będę kochał ciebie, wierz mi, więc czym prędzej się pobierzmy.
Czapla piórka swe poprawia.
Nie chcę męża mieć żurawia.
Poszedł żuraw obrażony.
Trudno, będę żył bez żony.
A już czapla myśli sobie.
Czy właściwie dobrze robię? Skoro żuraw tak namawia, chyba wyjdę za żurawia.
Pomyślała, poczłapała, do żurawia zapukała. Żuraw łykał żurawinę, więc miał bardzo kwaśną minę.
Przyszłam spełnić twe życzenie.
Teraz ja się nie ożenię. Niepotrzebnie pani Papla. Żegnam panią, pani Czapla.
Poszła czapla obrażona, żuraw myśli.
Co za żona? Chyba pójdę i przeproszę.
Włożył czapkę, wziął kalosze i do czapli znowu puka.
Czego pan tu mnie szuka?
Chcę się żenić.
Pan na męża? Po co pan się nadwręża? Szkoda było pańskiej drogi, drogi panie laskonogi.
Poszedł żuraw obrażony.
Trudno, będę żył bez żony.
A już czapla myśli.
Szkoda, wszak nie jestem taka młoda. Żuraw prośby wciąż ponawia, chyba wyjdę za żurawia.
Piękne piórka się przybrała, do żurawia zapukała. Tak już chodzą lata długie, jedno chce, to nie chce drugie. Chodzą wciąż tą samą drogą, ale pobrać się nie mogą.